A?
Dobra.
E?
Dobrze.
A mama, zapyta się mamy, czy nam da chrupki.
To dobrze.
A chrupków mama nie da, nie, nie.
Co masz?
Ile takich tak, kurwa.
Co masz? Szkarek.
Dramat trzydziestoośmioletniej Beaty Muzar, której córka rok temu popełniła samobójstwo. Zrozpaczona matka o śmierć szesnastoletniej oskarża jej koleżankę z
Cio?
Dobrego.
klasy.
E?
Ten
E?
A.
Czemu ty kurwa po polsku nie gadasz?
To.
To gadaj po, po niemiecku chociaż, a nie po pol ani po polsku, ani po niemiecku nie gadasz.
Co to?
Bo jakiemu ty gadasz?
O, co
Ludzi, którzy nie cofają się
A ode mnie, od mojej córki się odpierdolcie.
A co to to to?
Czy Lilii Łęckiej i Janowi Wolskiemu z ludźmi, którzy czują się nietykalni?
Zdrówko.
Ła, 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 ła,
O, co?
Cia?
ła, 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 ła.
O, Grubo do.
Ła, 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 ła.
Cia?
Kurde lepiej.
Ła, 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 ła.
E?
To na plaży.
A bla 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 bla.
Marlenka, idziemy, Marlenka, idziemy posiadać w kuchni w, na...
Wszyscy razem w jedną rękę.
Ja to
Co robisz? Ej, kukuś, kukuś, kukuś.
Ty mi chłopie nie, nie ucz kurwa, czy ja umnę gadać, czy nie umnę gadać kurwa.
A co to?
Tata naucz się gadać kurwa, sam się kurwa naucz gadać chłopie.
A tu jego. Bo dobry.
No. Bo moja córeczka zaraz cię wyjaśni. A ona cię zaraz wyjaśni, zobaczysz kuźwa mać.
A to gdzie to woda?
Albo moja stara cię wyjaśni, ona już tutaj stoi, nie?
Wyjaśnię zaraz ich.
Wyjaśni wszystkich tam.